O, zobaczcie, Damian idzie. A co ty tam masz w tej reklamówce?
A na zakupach byłem.
Na jakich zakupach? U Mikołaja byłeś ty.
Ta, u Mikołaja.
Dla nas coś ma?
To dla nas.
O.
<laughs> To dla nas.
Kurde. 2?
<laughs>
3?
No, nie. O, patrzcie, coś tutaj dla mamy ciekawego. I tutaj dwa takie fajne pudełeczka.
Połóż je tutaj na tym.
Dobra.
Połóż, otworzymy. Się poprzyklejały te. Marian, poprzyklejały się.
No tak jak widzicie, mamy dla was kolejny konkurs, tak jak zapowiedzieliśmy wcześniej, tym razem okoniowy. Dwa pudełka, trzy paczuszki z przynętami. Także to co, zaczniemy, co?
No, pokazuj.
Pierwsze gumki, 4 sztuki Savage Gear Fatty Tail. One mają 10 cm, dobrze mówię?
Mhm.
Dobrze.
Albo 9 chyba.
No właśnie, coś w tym rodzaju. Tu mamy szatiziki od Westina, dwie dziewiąteczki w dwóch malowaniach. Standardowo kanibalki, kolorki.
One są ile? O 8? 8 czy ile one mają?
To są będą ósemki, no. Także tak tutaj wygląda. Tu mamy kanibale crafty. 3 sztuki w trzech różnych kolorach. Takie bodogonki. Ten tutaj na dole pstrąg z brokacikiem, także w słoneczne dni na pewno będzie robił robotę. Tutaj gumka od ganki. Taki z twisterkiem, ogonkiem. Dobra. A tutaj jest więcej szatizów jeszcze, patrz.
Ale te są mniejsze, nie?
To są mniejsze rozmiary szatizików. Jak widzicie, to są chyba te siódemeczki, tak?
Mhm.
Tu macie jednego kanibalka mniejszego też, 6,8 cm, jak się nie mylę. Tutaj jeszcze, o, tutaj są szatizy, patrz, wszędzie są szatizy.
Ale te są, a te są, a to jest te...
Nie, tu jest zwykły szatiz, slim, zwykły szatiz, też mniejszy rozmiar. No i tu zobaczcie, do tego jeszcze kanibale, też w różnych malowaniach. Parę sztuk. Także tak to było chyba z gumek wszystko. Nie, jeszcze tutaj są.
Nie, no jeszcze tam są, nie?
Taka ala płoć od Savage Geara, też malutki rozmiarek. Z brokacikiem w słoneczny dzień będzie petarda. No i tutaj wyjmiemy wam te, tutaj jest. No to jest kilka sztuk tego nawet, patrz.
No, jest parę, tych jest 3 czy 4.
No. No i tutaj macie już, nie wiem, tam 6-7 sztuk. Też Savage Gear Fatty Tail. Też 10 cm, ale to taki typowy motor oil, nie?
One są to są dziewiątki.
Dziewiątki, tak?
Mhm.
No, do dziewiątki. No i w tym pierwszym pudełku jeszcze macie larwy. Całą przegrodę. Nie.
To są przynęty ręcznie robione.
Tak.
Także no one, no wiadomo, to okoniowe takie larwy są. Tam w drugim pudełku zaraz zobaczycie, jest ich więcej kolorów.
Także dokładnie. Także przechodzimy do drugiego pudełeczka. Te same larwy. Jedna przegródka, taki kolor.
Białe.
Tutaj znowu macie Motor Oil, macie jeszcze i zieloną kawę takie jeszcze są też.
To jest to samo też, bo to brązowe
Tutaj już takie o, takie dropshotowe.
to jest dropshotowe są.
Cała przegródka ich czarne, a jak widzicie czarne naprawdę i w brudnej wodzie robią robotę jak i w czystej, także naprawdę dobre są. Te same larwy w dwóch malowaniach tutaj jeszcze są.
Tu są trzy malowania, bo jest przezroczysty, biały i taki.
Trzy malowania. No to w sumie wam pokażę. Dwie przegródki łącznie. Trzy malowania, widzicie. O, dobra, wszystko lata. Także na dropie, tak samo jak i na główce jigowej. Na pewno zrobią robotę.
Normalnie, no.
No zobaczcie, ogonek petarda.
A to wiadomo, można, jak komuś za długi będzie, to można sobie uciąć, ugryźć sobie i można sobie krótsze z tego zrobić.
Skrócić, dokładnie. Ty to byś jadł wszystko od razu. <laughs> Także tutaj macie to, tutaj macie znowu po raz kolejny larwy. Teraz w kolorze czerwonym, też w dwóch malowaniach, taki czerwony mocny. Tu macie taki już czerwień z brokatem, czarnym brokatem, no.
I taki z czarnym brokatem, no.
I tutaj jeszcze ostatnia przegródka. Macie też całą przegródkę tych samych larw w kolorze czarnym. Czarny też niby niepozorny kolor, ale naprawdę nieraz na okonie robi robotę.
No, no.
No i co, przejdziemy tutaj, macie paczuszkę też na jakieś larwy z Dragona, tak.
To jest dropshota takie jest, no, z Dragona.
Także tutaj macie to. Tutaj macie od firmy Spro też gumeczki, tam chyba ze 3 albo 4 sztuki są.
No.
Także też fajne gumki w Motor Oil. I tu macie,
I tu są raczki od Lunker City.
tak, dokładnie.
To one jest, ile one mają? 5 cali, to ile to będzie?
Ono, no 12,5 cm, czyli duży kaliber na duże okonie.
To będzie i szczupaki.
<laughs> Dokładnie.
Bo szczupaki my po sobie wiemy, że w to walo też.
Też lubią dokładnie brać. Tak, do tego jeszcze macie załączone dwa pudełeczka.
Także co?
No to dobra, przynęty już widzieliście, co jest do zgarnięcia, także przechodzimy do zasad. Zasady są bardzo proste, tak jak zawsze. Pierwsze, co trzeba zrobić, to być subskrybentem naszego kanału.
Po drugie trzeba komentarz wstawić pod tym filmem na YouTubie Santa i
I to by było na tyle, nie?
tam napiszemy w tym, jak trzeba to napisać, także nie powinno być żadnych problemów. No i co? I konkurs będzie trwał 2 tygodnie, do 10 grudnia.
Do 10 grudnia.
No i co? Po 10 grudnia w przeciągu 3 dni zrobimy live'a na YouTubie z losowaniem osoby, która to wygra.
Udostępniłem go również na Facebooku. Tak.
Was też prosimy, znaczy prosimy, możecie też to udostępniać na Facebooku film, jak tam możecie, jak chcecie po prostu.
Dokładnie.
No i co? I życzymy wam powodzenia.
Tak.
A my co? A my sobie łowimy.
Jak widzicie, my nad wodą akurat zimno, jak nie wiem. I co, misja okoń, także spodziewajcie się odcinka okoniowego. A parę fajnych sztuk wpadło, także to co, powodzonka i trzymajcie się, nie?
No to co? I do następnego. Bądźcie z nami.
Tak, dokładnie.
Na razie.